Wiesz, sytuacja z Le Bannerem sama w sobie jest dla mnie sytuacją gównianą. Eee, nie wiem, jaki jest prawdziwy powód, wiesz, nie chcę mówić, że nie chciał podjąć walki ze mną, bo to, wiesz, byłaby jakaś pycha i próżność z mojej strony. Eee, no, niby przesłał jakieś dokumenty, że ma tą kontuzję, prawda? No ale z drugiej strony, no każdy ma jakieś kontuzje, ja też podchodzę do walki cały poblokowany, z ze zniszczonymi barkami, z łokciem. No, spierdolił mi się jakiś tam schemat na pewno, ponieważ propozycja druga walki z Le Bannerem spowodowała, że to był chyba jedyny powód, dla jakiego ja potrafiłem nakręcić się jeszcze do pracy. Yy, tamta walka yy, zabrała mi chyba, no, wszystko, co mogła, jeżeli chodzi o przygotowania. Nie, nie, nie myślałem, że będę w stanie jeszcze się tak zmotywować do pracy. No bo raz mówię, lata mi lecą, tak? Kontuzje są coraz ciężkie, coraz większe jest zmęczenie materiału i wiesz, no i to była taka strasznie dla mnie wielka motywacja, jednak mieć na rozpisce Le Bannera, obojętnie czy wygrana, czy przegrana, ale no mieć walkę z takim zawodnikiem i to było dla mnie strasznie motywujące i jednak, wiesz, nie zważając na te wszystkie przeszkody, jakoś tak zawziąłem się w sobie i, i wiesz, i, i przygotowałem się do tej walki. No gdy się dowiedziałem, że ta walka jednak się nie odbędzie z Jeromem, no tak czegoś zabrakło. No czegoś zabrakło i gdzieś na pewno te ciśnienie, kurwa, lekko zeszło i, i no i no ciężko mi jest to jakoś określić, no tak dziwnie się poczułem, no dziwnie się poczułem, tak? I no, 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 i, no i uważam to, że no, no to jest lekki taki syf, tak, z jego strony. Yy, jeżeli naprawdę złapał tą kontuzję, no, no to no to, to nie jest jakieś tam wytłumaczenie, prawda, no bo to trzeba się liczyć z tym, tak, że jeżeli jestem rozbity, to nie wykonuję pewnych tych, tych treningów, pewnych rzeczy nie robię, które mogą to jeszcze spotęgować, no. Drugi raz to samo się zdarzyło, no ja się czuję z tym bardzo chujowo i, i, i ogólnie, no, no ciężko jest. To znaczy, wiesz, no, no to było, wiesz, no to już było pod koniec tego tygodnia, prawda, z, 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 na chwilę przed, przed rozpoczęciem już całego przygotowania, wiesz, konferencja, ważenie, tak, to wszystko, także to już było zaraz tu przed samym tym przyjazdem. Także w największym takim już można powiedzieć skupieniu, już w największym takim nastawieniu, w największym takim, wiesz, nakręcaniu się na tą walkę. No także no na pewno gdzieś coś prysło. Gdzieś coś prysło i te ciśnienie na pewno i wiesz, i, i, i taka, ta, ta, taka Kurwa i motywacja na pewno gdzieś lekko na pewno prysła. Znaczy wiesz, jest to bardzo dobry zawodnik, ma bardzo dobrych zawodników na rozpisce, z którymi wygrywał, prawda? Eee, ale no to wiesz, ja ci powiem, no to jest, to jest na pewno też, wiesz, bardzo dobry zawodnik, z którym nie wiem, jak walka się potoczy, tak? Mogę ja go znokautować, może on mnie znokautować. Także wiesz, no to jest zawodnik i wymagający, tak jak każdy zawodnik. No ale to na pewno nie jest taki zawodnik jak Jerome Le Banner i na pewno to nie jest yy, aż tak motywujące jak, jak, jak był Jerome Le Banner, prawda? Gdybym może na przykład od początku miał na rozpisce Rodneya i pod niego się przygotował, może też to by inaczej było wygląda, by, by wyglądało, wiesz, no, no na chwilę przed, przed galą zawodnik mi się zmienił, no i no po prostu muszę to jakoś przetrawić, muszę, wiesz, zapomnieć o tamtym i nakręcić się, no i co, no i zrobić walkę, prawda, w ten sposób. To znaczy, wiesz co, nie chciałbym mówić, czy to będzie moja ostatnia walka, czy to nie będzie moja ostatnia walka, no bo to akurat nie jest czas i miejsce, żeby na ten temat mówić, prawda? No ale mam tam już jakieś podjęte swoje, swoje plany i, i ten, no i po walce, gdy już to wszystko, wiesz, na, na zimno, na spokojnie zejdzie, to wiesz, to podejmę decyzję. Na pewno yy, powiem w ten sposób, że na pewno koniec jest bliski i uważam, że lada chwila po prostu przestanę, bo raz, że jestem już spełniony, ja wewnętrznie jestem spełniony, a dwa, no ciężko mi jest już się nakręcać do, do treningów, ponieważ jest zmęczenie materiału, no i to wszystko mi dokucza bardzo, prawda? Także no na pewno tak to wygląda.
Jakaś krótka wiadomość dla fanów, którzy
No, bardzo dziękuję, że, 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 że są życzliwi ludzie, którzy przyślą mi jakiegoś es em es-a, zadzwonią z życzeniami, którzy pozytywnie się wypowiadają o tej walce, którzy trzymają za mnie kciuki, no jest to na pewno bardzo miłe.